Włącz i zostań z nami.
Drodzy bracia w Chrystusowym kapłaństwie, przychodzimy do tej katedry podobnie jak niegdyś uczniowie, którzy poszli, aby przygotować Paschę. Ale przychodzimy przygotować Paschę całego roku liturgicznego. Jesteśmy tu, aby przygotować codzienną Paschę Chrystusa. Codzienne przechodzenie z każdym z nas i z całą wspólnotą ze śmierci do życia, z grzechu do łaski, z ziemskiego pielgrzymowania do domu Ojca. Dzisiaj to nasze kapłańskie ślubowanie chcemy w tej wspólnocie wspólnie odnowić. Drodzy bracia i siostry, pamiętajmy o naszych modlitwach, o kapłanach, o sługach Eucharystii, aby ich nie brakowało i by byli według zamysłu Chrystusa prawdziwym darem dla wspólnoty wiernych. Czy chcesz naśladować przykład Chrystusa, dobrego pasterza, i nie szukając własnej korzyści, troszczyć się o zbawienie ludzi?
Olej na święte krzyżmo.
Niech Twoje święte błogosławieństwo sprawi, by ten olej stał się ochroną dla ciała, duszy i ducha każdego, kto będzie nim namaszczony, aby uwalniał od wszelkich cierpień, chorób i słabości. Boże, niech to będzie Twój święty olej dla nas przez Ciebie poświęcony, w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, który z Tobą żyje i króluje w jedności na wieki wieków. Amen.
Wszechmogący Boże, Ty nas umacniasz Twoimi sakramentami. Pokornie Cię prosimy, abyśmy szerzyli chrześcijańską miłość przez Chrystusa Pana naszego.
Teraz nastąpi błogosławieństwo oleju katechumenów.
Boże mocy i obrono Twego ludu, Ty stworzyłeś olej, symbol siły. Racz pobłogosławić ten olej. Udziel męstwa katechumenom, którzy będą nim namaszczeni, aby przyjmując mądrość i moc od Ciebie, rozumieli głębiej Ewangelię Chrystusa, śmiało podejmowali trudy chrześcijańskiego życia i stawszy się godnymi przybrania za synów, radowali się z odrodzenia i życia w Twoim Kościele. Przez Chrystusa Pana naszego. Niech ci, którzy będą nim na zewnątrz namaszczeni, otrzymają namaszczenie wewnętrzne i staną się godni boskiego odkupienia. Ty bowiem na początku kazałeś ziemi zrodzić drzewa wydające owoce, a wśród nich drzewa dostarczające oliwy, która miała służyć do przyrządzania Krzyżma Świętego. Już Dawid, oglądając duchem proroczym sakramenty Twej łaski, zapowiedział w pieśni, że namaszczenie olejem rozweseli nasze oblicza. A gdy wody potopu obmyły świat z jego grzechów, gołębica zwiastowała ziemi pokój, przynosząc gałązkę oliwną, zapowiedź przyszłego daru. Znaki te w czasach Nowego Przymierza wyraźnie się spełniły, gdy po zgładzeniu w wodzie chrztu wszystkich popełnionych występków, namaszczenie tym olejem sprawia, że nasze twarze jaśnieją radością i pokojem.
Dlatego też Mojżeszowi Twojemu słudze wydałeś polecenie, by swego brata Aarona po uprzednim obmyciu wodą ustanowił kapłanem przez namaszczenie tym olejem. Błagamy Cię, Boże, uświęć swoim błogosławieństwem ten olej. Niech go przeniknie moc Ducha Świętego za współdziałaniem potęgi Chrystusa, Twojego Syna. Od Jego świętego imienia wzięło swą nazwę krzyżmo, którym namaszczałeś kapłanów i królów, proroków i męczenników. Niechaj Twoja moc uczyni to krzyżmo sakramentalnym znakiem pełnego zbawienia i życia dla tych, którzy mają się odnowić przez obmycie wodą Chrztu Świętego. Niech wszyscy ochrzczeni, przeniknięci świętym namaszczeniem i uwolnieni od grzechu pierworodnego staną się Twoją świątynią i wydają woń niewinnego życia. Niech zgodnie z Twoim postanowieniem, otrzymując godność królewską, kapłańską i prorocką, przyobleką się w szatę niezniszczalnej łaski. Niechaj dla odrodzonych z wody i Ducha Świętego olej ten stanie się krzyżmem zbawienia i sprawi, by mieli oni uczestnictwo w życiu wiecznym i współudział w chwale niebieskiej. Przez Chrystusa, Pana naszego.
Gramy dla Ciebie i Twojej rodziny.